I'm a member of the European Social Franchise Network, which is a way of trying to make uh, uh, social economies uh, be a better way for, for local people and people with disabilities.
Jestem członkiem i przedstawicielem Europejskiej Organizacji Franczyzodawców. Nasza firma zajmuje się tym, aby zapewnić lepsze warunki życia ludziom w lokalnych społecznościach. Głównie chodzi o ludzi niepełnosprawnych i z różnego rodzaju upośledzeniami.
It's W D R, and I've been presenting to them here uh, and talking to people about developing social economies and social franchises.
Informuję dzisiaj naszego lokalnego partnera S W R o sposobach prowadzenia działalności w formie firm społecznych.
We've been working in London and in Britain about social franchises that have grown quite big, bigly.
Mam szerokie doświadczenia, jeśli chodzi o współpracę z przedsiębiorstwami społecznymi z Wielkiej Brytanii.
With uh, one was about with people working with um, old people with seven hundred and fifty staff, and but there are some even bigger ones in um, Europe with five thousand staff in Belgium, um, renewable systems, and of course the biggest of all is Barka, which is a Polish um, organisation which involved in eight um, uh, countries that, that operate working with people with disabilities and mental health problems.
Współpracuję z taką firmą, która zatrudnia siedemset pięćdziesiąt osób. Mam także kontakty z firmami belgijskimi. Niektóre z nich dają zatrudnienie tysiącom osób. Także jedno z polskich przedsiębiorstw społecznych działające w ośmiu krajach jest moim partnerem. Wykorzystując ich doświadczenia, przekazuję je tutaj właśnie tym osobom, które są zainteresowane współpracą w ramach przedsiębiorstw społecznych.
I think it's very interesting with people looking at uh, social franchising, and they're developing very interesting ideas about how they're going to set up new ways of setting up a social enterprise in the first place, and then look at ways of expanding so that they can grow um, with a different and more im- impact way uh, across Poland, I think, in the end, which would be fantastic.
To niezwykle ciekawe i bardzo ważne, że tutaj w tym regionie także pojawiają się ludzie, którzy są zainteresowani zaszczepieniem idei przedsiębiorstw społecznych. Oczywiście należy się spodziewać, że ta działalność przyniesie rezultaty dopiero za kilka lat. Aby jednak móc się nimi cieszyć, trzeba nad nimi pracować.
It may take a few years, but it'll be great, and that's what I think will be better for everybody, particularly people with disabilities, but also a better concept, uh, companies.
Jestem niezwykle zadowolony z tego, że moimi doświadczeniami z miejscowymi przedsiębiorcami społecznymi mogę się podzielić.
Fantastic place at um, uh, the north, uh, near Newcastle.